Hej drodzy, nie kupujcie Hot Wheels w wersji premium. Szybko tłumaczę dlaczego. Zajmie mi to około <laughs> dwudziestu minut. Więc mamy tutaj Bugatti E B sto dziesięć. Wersja main, klasyk, około dziesięć złotych. Wersja premium, coś około trzydziestu w górę. Co mnie boli? Boli mnie, znaczy bardziej tu nie, tu mnie boli kolor. W sensie tu jest mniej więcej to, co znamy ze zdjęć, z pamięci. Tu <laughs> nie jest to ten kolor, ale jeżeli już myślimy o zdjęciach, to ten kolor nie pasuje nawet do tego, co jest tutaj na zdjęciu. To są <laughs> różne kolory. Um, tak, czy można było to zepsuć jeszcze bardziej? Znaczy to, w sensie to wrażenie, że ktoś ma wywalone. Tak, oczywiście, można było to bardziej zepsuć. Wersja standardowa, opis modelu. Bugatti E B sto dziesięć S S, czyli Super Sport. Po czym rozpoznajemy tę wersję? Po pięciu otworach za słupkiem B, które miały doprowadzać powietrze do silnika. Co widzimy na wersji premium? Że nie jest to wersja Super Sport. Przynajmniej w opisie. A w środku jest wersja Super Sport z pięcioma otworami. No cóż, ktoś może powiedzieć, ej, czepiasz się, modele premium mają gumowe koła. Tak, mają gumowe koła. Um, <laughs> co tu powiedzieć? Um, przyczepię się felg. Um, ok, plus na to, że wyglądają jak te prawdziwe, w sensie te, które były faktycznie używane w oryginalnym Bugatti E B sto dziesięć. Materiał, do, który został użyty do wykonania, e, jakiś tani, szary plastik. Mm, coś, co w normalnym świecie, w naszym otoczeniu, w urządzeniach, które są z plastiku, po prostu nie znajdziemy, bo to tak tanio wygląda, że e, po prostu wieje biedą. <laughs> Najzwyczajniej na świecie. Bugatti E B sto dziesięć wieje biedą. Um, Okej. Wpadka. Zdarzyło się. Która firma nie popełnia błędów? Na pewno się nauczyli na błędach. <laughs> Teraz żaden model już taki nie jest. Eee, śmiem wątpić. Weźmy na przykład coś, co się znajduje za moimi plecami. Lancia Stratos. Całkiem przyjemny model, muszę przyznać. Kolor niespecjalnie mój. Tutaj pewnie chcieli zrobić coś, żeby wyglądało jak autentyczny samochód. Eee, znaczy w sensie coś, co w historii jeździło.
Dużo różnych nadruków. Elementy karoserii są podkreślone też przez detale malowania. Całkiem przyjemny model. Jak go kupiłem, odpakowałem, stwierdziłem, okej, spoko, fajne autko, ja jestem zadowolony. Postawiłem na regale i tu się pojawił problem, ponieważ wszystkie inne Hot Wheelsy, miałem wrażenie, są jakby trochę większe. Myślałem, może mi się coś wydaje. W końcu Lancia Stratos to jest dosyć małe auto. Może po prostu porównywalnie do innych jest mniejsza. Ale myślę sobie, okej, biorę Forda Fiestę. Siódmej generacji, jeżeli się nie mylę. Porównuję te samochody. Hmm. <laughs> Dalej coś mi nie pasuje. Lancia Stratos jest jakby zauważalnie mniejsza. Sobie wydaje mi się może, coś z moją percepcją nie gra, ale przykładam rozstaw osi Lancia Stratos zdecydowanie mniejszy. Myślę sobie, nie chce mi się sprawdzać. Patrzę na szerokość auta. I tu już jestem pewien, tu już nie muszę sprawdzać. Lancia Stratos jest ewidentnie mniejsza niż pozostałe auta Hot Wheels. Dobra. Myślę sobie, świat nie jest idealny. Ktoś robił projekt, był już praktycznie gotowy, chciał ustawić kubek, pociągnął myszką, coś się przeskalowało, poszło do produkcji, ups, <laughs> bywa. Um, ale tak się złożyło, że kupiłem chwilę później od Mini G T Lancia Delta Integrale. Pięknie wykończony model. Dosłownie zupełnie inny świat. Zupełnie inny świat. Położyłem go na regale koło Lancii Stratos i się okazało, że wielkością są podobne. Myślę sobie, okej, w takim razie sprawdźmy to dokładniej. Jaki rozstaw ma Lancia Delta Integrale w oryginale? Rozstaw osi dwieście czterdzieści siedem przecinek cztery centymetra. Dzielimy przez sześćdziesiąt cztery, wychodzi trzy przecinek osiemdziesiąt sześć tam kawałek. I co się okazuje? Tak. Lancia Delta Integrale od Mini G T ma dokładnie rozstaw osi o wartości trzy przecinek osiemdziesiąt sześć centymetra. Sprawdzam w takim razie, ile ma, ile ma Lancia Stratos, gdzie się tutaj mam, e, Lancia Delta Integrale, przepraszam, od Hot Wheels.
I co się okazuje? Powinna mieć, przypominam, trzy przecinek osiemdziesiąt sześć, a ma cztery przecinek dwadzieścia sześć, czyli cztery milimetry różnicy. W odniesieniu do świata rzeczywistego, jakbyśmy sobie to przemnożyli, jest to jakieś dwadzieścia pięć centymetrów w oryginale, by ten samochód miał większy rozstaw osi. dwadzieścia pięć centymetrów w oryginale. Linijka. Jest to tyle. Szału nie ma, możecie powiedzieć. To jest wartość tej linijki, tego kawałka metalu. Ale okazuje się, że oko ludzkie niestety jest na tyle dokładne, że widzi takie niuanse i one drażnią. Myślę sobie, okej. Zdarzyło się. Do trzech razy sztuka. Pytanie tylko brzmi, czy jeżeli kupiłbym, kupiłbym wersję Hot Wheels, jeżeli kupiłbym wersję Hot Wheels Premium w malowaniu takim jak Mini G T, czyli Martini Racing coś tam. Czy ten samochód od Hot Wheelsa by wyglądał porównywalnie chociaż? Chociaż porównywalnie. Bo Mini G T kupiłem za wartość około sześćdziesiąt złotych. Coś koło tego. sześćdziesiąt pięć może, nie pamiętam dokładnie. Tak się składa, że można znaleźć Hot Wheels Lancia Delta Integrale w malowaniu Martini, bądź czymś, co przypomina malowanie Martini, ponieważ ewidentnie chyba coś z licencją nie styknęło, nie wiem, za droga była, cokolwiek, znowuż powiało biedą. Jest to ten zestawik, bardzo fajny. W przyszłości generalnie opublikuję filmik na temat tego, co się dzieje na rynku Hot Wheelsów, a konkretnie na temat praktyk, które już zahaczają praktycznie o scam. To, to jesteśmy rabowani w biały dzień za chęć zbierania Hot Wheelsów. Tak się niestety dzieje. Ale wracając do tematu. Porównajmy w takim razie Mini G T. I to nie jest absolutnie żadna reklama Mini G T. Mam od nich jeden samochodzik i nic więcej nigdy nie miałem z nimi wspólnego. Oprócz tego, że przez kogoś z Allegro kupiłem ich samochodzik. Porównajmy sobie Mini G T z autkiem od Hot Wheels. I sprawdźmy, czy opłaca się bardziej kupić Hot Wheels w wersji premium, czy za te same pieniądze Mini G T. Na przykład Mini G T, ale są inne firmy. Teraz się przyczepiłem akurat tej nazwy. Mamy na przykład firmę, żeby to powiedzieć, Tomica. Super, super auto.
Więc mamy Lancia Delta Integrale od Hot Wheels Premium. Na dzień dobry, spoiler. To, co jest w wersji Hot Wheels, znaczy to, co jest w Hot Wheelsie, dramat. To, co jest yy, na przykład z szyberdachem, okazuje się, że wersja rajdowa w Hot Wheelsie ma szyberdach. Albo przynajmniej coś, co ma być tym szyberdachem, jakiś wycięty kwadrat. Jak każdy wie, standardowe wyposażenie aut rajdowych to szyberdach. <laughs> Co więcej, um, felgi. Jeżeli się nie mylę, te same co w Bugatti E B sto dziesięć. Detale. No tutaj naprawdę nie ma co mówić, aczkolwiek jeżeli patrzę się na lusterka, to w wersji Hot Wheels są standardowe. Zastanawiam się, jakie są w oryginalnej wersji rajdowej samochodu Lancia Delta Integrale. Przypuszczam, że nie takie są. Um, Jakość malowania Hot Wheels. Kolory jakieś wyblakłe. Coś, co naśladuje malowanie Martini, ale słabo to wygląda. Po prostu słabo. Kolejny samochód w wersji premium od Hot Wheels, Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Tak wygląda kartonik od niego. Um, co mam powiedzieć? Okej, to jest oczywiście w innej skali niż Lancia Stratos. Um, Wielkością plus minus to co inne Hot Wheelsy, aczkolwiek jest tutaj coś fascynującego, znaczy w negatywnym sensie tego słowa. Um, Wersja wydaje się być wersją jak najbardziej drogową. Światła ma jakieś, nie wiem, jakby to był jakiś pojazd pilot, który miałby, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, nawet nie chcę mi się zastanawiać. Wygląda to strasznie. Okej, rozumiem, że to w wersji rajdowej tak pewnie było. Czy w tej wersji musi to być? Nie sądzę. Ale co jest ciekawsze, koła. Wsadzono dosyć duże koła. Pewnie po to, żeby one zajęły ten otwór, w którym koło się znajduje, żeby nie, nie wyglądały, jakby były za małe. Ale przez to stało się coś śmiesznego, że auto jest jak na szczudłach, jest strasznie wysoko zawieszone. I przypuszczam, że sam model w Hot Wheelsie był robiony po prostu jako wersja rajdowa na początku i potem zmienili malowanie, jak to zwykle w Hot Wheelsie, na taką wersję bardziej drogową, nie wiem jak to nazwać, i po prostu puszczono na rynek. I wersja, która normalnie jeździła na ulicy, którą ja pamiętam ze zdjęć, raczej nie była tak wysoko zawieszona. Nie miało to sensu zresztą. Więc skalowanie Hot Wheels Premium. Kolejne auto Lamborghini Countach. Bardzo fajny samochód, wersja premium oczywiście. Przyjemnie pomalowany. Detale, no nie wiem, no to tu się chyba nawet nie da jakoś szczególnie zdetalować to auto, ale okej, jest tutaj jakaś nalepeczka więcej, to jakiś kierunkowskaz, jakieś światełka namalowane. Generalnie jeżeli ktoś się orientuje, jak produkcja, czy też jak malowanie takich samochodów w detale wygląda, to jest po prostu taka e, technika tampo, tampodruku, gdzie po prostu tak jakby pieczątka robi <laughs> ewentualnie z tych wszystkich stron. I to jest wszystko. I to sprawia, że ten samochód jest trzy razy droższy od wersji klasycznej. Wersja klasyczna czym się różni? No tu mam na przykład takiego myjnika, tylko w wersji też Countach, tylko w wersji jakiej takiej, jakiejś takiej policyjnej. E, czyli doszedł, doszedł, to, to, doszedł te koguty u góry. Też ma migacze z boku. Ok, z tyłu ich nie ma. Nie ma świateł pomalowanych z tyłu. A poza tym dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Więc skala. Czasami je w tą, czasami w drugą stronę się nie zgadza. Generalnie Hot Wheels. Ale oni też od samego początku mówili, to nie są idealnie odwzorowane w skali samochody. Tylko że idealnie odwzorowane samochody w skali to nie muszą być, jeżeli będą samochód do samochodu trzymać tą skalę, tak? W stosunku sam do siebie. Jeżeli jedna linia będzie um, robiona mniej więcej w tej samej skali, według tych samych zasad, zgadzam się, super nawet. Ale to nie może być tak, że jeden samochód jest mniejszy, drugi jest większy. Um, Okej. Dokładność, detale. Mm, modele premium mają gumowe koła, felgi czasami wyglądają jak te, które faktycznie miały wyglądać, ale z materiałów, które są średnio akceptowalne, przynajmniej jak dla mnie. Mm. No i tyle praktycznie, jeżeli chodzi o detale, dokładność. Po prostu są ciut bardziej odbajerowane. Yy, przypuszczam, że jakieś może maksymalnie dwie sekundy więcej spędzają na linii produkcyjnej w związku z tym. Cena. Jak powiedziałem, różnica w cenie to jest yy, co najmniej trzy razy. I tak jak mówiłem, jeszcze zrobię filmik na temat cen i na temat tego, co się dzieje na rynku i w jaki sposób są pieniądze z nas wyciskane na Hot Wheelsach przez różne, różne osoby, także przez politykę marketingową firmy Hot Wheels. Będzie to ciekawy odcinek, w związku z tym polecam też zrobienie suba, żeby nie przegapić. Na koniec, co jest ważne, co chciałbym zaznaczyć, to nie jest tak, że mam coś przeciwko firmie Hot Wheels bądź tym autkom Hot Wheels. Są modele premium po prostu bajeczne, rozwalają umysł. Jak na przykład ten zestaw Nissanów Skyline. Coś pięknego, coś pięknego. Są tak piękne, że nie wiem, nie, Muszę je trzymać zapakowane. To, to się nieczęsto zdarza. A, ale one pójdą na regał niedługo obok. I teraz uwaga, Mejnika, czyli standardowy samochodzik, który kiedyś można było kupić za od ośmiu, nie wiem, do dwunastu złotych, jak ktoś miał szczęście w sklepie. Ja go kupiłem za około pięćdziesiąt niestety. Tak to wygląda. I tak uważam, że było warto. Który jest zdecydowanie lepiej zrobiony niż, jeżeli chodzi o detale, niż, no co tu dużo mówić, Lancia Delta Integrale <laughs> na przykład. Porsche dziewięć pięć dziewięć. Ten chociażby regał, który stoi za mną, znaczy jest, jest powieszony. Gdybym chciał robić, gdybym chciał robić, gdybym chciał wypełnić autkami Mini G T na przykład, który, firmy, który już, o którym już wspomniałem, bądź Tomika. Tak mi akurat przychodzą do głowy. Jest oczywiście masę więcej. Kosztowałby, no, pięć razy więcej. Ponad. Więcej nawet. Na te autko, co tutaj są, średnio tam licząc po dwanaście trzynaście złotych za autko, no to powiedzmy, że w tysiącu z kawałkiem się mieścimy. Tak? Powiedzmy niecałe dwa, coś pomiędzy. Nie wiem, musiałem policzyć. Gdybym chciał to wypełnić autkami Mini G T, to o, byłoby to coś około dziesięć tysięcy. Oczywiście, jak wiemy, spekulanci nie bawią się tylko w Hot Wheels, bawią się także w inne marki. Więc wypełnienie tego regału innymi samochodami niż Hot Wheels po prostu by nie miało sensu. Ten regał by nie powstał. On oczywiście zostanie rozbudowany, tak jak powiedziałem, ale tylko i wyłącznie było to możliwe dzięki Hot Wheelsowi. I chwała im za to, że robią naprawdę fajne autka za naprawdę niewielkie pieniądze i dzięki temu dzieciaki mniejsze lub takie duże jak ja mogą się w to bawić i swoje hobby po prostu rozwijać. W następnym odcinku opowiem wam historię tego auta, a konkretnie jego designera. Jest to, um, Boże, <laughs> RoboRace pierwszej generacji, pojazd RoboRace pierwszej generacji. Fascynująca historia o człowieku, który stworzył nie tylko ten pojazd, ale także kilka innych, które widzieliście, rozwaliły wam umysł, ale nie wiecie w ogóle, kto je zrobił i jak i co. I wytłumaczę wam to. Będziemy bawić się w tuningowanie już fajnych modeli. Tu jest akurat pojazd Initial D. Mamy już kupione specjalne felgi, ale będziemy też starać się um, tuningować go trochę dalej niż um, rozsądek nakazuje. Może nie wiem, jakieś poszerzenia, cokolwiek. Jak się uda, to do piątku zdążymy na Ultrace. <laughs> Albo nie wiem, cokolwiek. Um, co więcej, będziemy się zajmować w dużej mierze autami R C, ich malowaniem, um, budowaniem, modyfikowaniem. To jest bardzo wdzięczny, szeroki temat, zawsze w oparciu o historię, bo kręci nas motoryzacja, a nie tylko wybrany ułamek, jak na przykład auta R C, bądź Hot Wheelsy, bądź modele, bądź cokolwiek. Więc zapraszam do subskrybowania i widzimy się w następnym odcinku. Hej!